Krzysztof, może nauczysz mnie latać w manualu?
Co?
Bo widziałam, jak latasz w górach w Albanii i stwierdziłam, że to może być super zabawa.
Tak mniej więcej wyglądała rozmowa z moją żoną jakieś kilka tygodni temu. I po otrząśnięciu się z lekkiego szoku stwierdziłem, że w sumie to jest całkiem niezły pomysł. I wiecie co? Możecie w sumie reszty już nie oglądać. Udało się. Ale skoro jeszcze tu jesteście, to zapraszam Was na materiał, jak nauczyć się latać dronem FPV w manualu na przykładzie mojej żony Marty. Ale dla niewtajemniczonych, o co chodzi w ogóle z tym manualem? Dzisiejsze drony przyzwyczaiły nas do banalnego sterowania, GPS-ów, powrotów automatycznych do domu, masy czujników, wszystkiego, dzięki czemu nie musimy myśleć i jesteśmy znacznie bezpieczniejsi. Ale takie systemy mają też swoje wady. Na przykład nie jesteś w stanie obrócić drona do góry nogami. I tutaj przychodzi tryb manualny, zwany też acro, który pozwala z dronem zrobić dosłownie wszystko, no przynajmniej wszystko, na co pozwalają prawa fizyki, choć czasami wydaje się, że faktycznie piloci dronów FPV te prawa fizyki oszukują. Niestety pilotowanie dronów w manualu jest znacznie trudniejsze i o tym właśnie jest ten odcinek. Zanim ktokolwiek podejdzie do latania w manualu, warto sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie powinien mieć wcześniejsze doświadczenie.
Zdałam egzamin A1, A3 i miałam za sobą lot na Avacie z użyciem motion controllera.
Czyli żadne, poza jedną małą przygodą i spełnieniu wymagań prawnych. Mam nadzieję, że to odpowiada na pytanie. Na początek posadziłem Martę przed symulatorem i powiedziałem: leć! No dobra, najpierw jej wytłumaczyłem pokrótce, do czego służą poszczególne dźwignie.
Tutaj mamy do góry gaz, tak? Właśnie, widzisz? Teraz jak się pięknie unosisz w powietrze? Dokładnie. I teraz tym masz do przodu.
Więc jeśli kiedyś już próbowałeś latać w manualu i ci kompletnie to nie poszło, to spokojnie, wszystko jest z tobą w porządku. To po prostu wymaga czasu, wymaga stworzenia pamięci mięśniowej, stworzenia nowych połączeń neuronalnych w mózgu. No dobra, ale załóżmy, że się zdecydowałeś, że chcesz już się nauczyć. To czego najpierw potrzebujesz? Jakiego sprzętu lub oprogramowania? Po pierwsze jest ci potrzebny kontroler. W zasadzie nie musisz w ogóle mieć drona, bo będziesz się uczyć na wspomnianym już wcześniej przeze mnie symulatorze, do którego dojdziemy za chwilkę. Większość współczesnych kontrolerów działa z większością współczesnych symulatorów. Jeśli jesteś właścicielem Avaty, no to już posiadasz taki kontroler, czyli DJI Remote Controller 2.
Jak dla mnie ten kontroler jest Za duży i trochę ciężki.
No i ja się zgodzę, że ten kontroler jest dość duży i dość nieporęczny. Jak ktoś ma małe dłonie, ja mam na przykład małe dłonie, to faktycznie może się nim nie latać dobrze. No ale jeśli masz DJI Avata, no to problem masz rozwiązany, bo nie masz po prostu <laughs> wyjścia i właśnie takim kontrolerem musisz latać. No ale jeśli chcesz po prostu spróbować i w sumie nie wiesz, czy to będzie DJI i na razie nie masz żadnego sprzętu i żadnych planów, tylko po prostu chcesz spróbować latać FPV, spróbować się tego nauczyć właśnie na symulatorze, no to są tańsze rozwiązania, droższe też są na pewno, natomiast <laughs> szukamy tutaj tańszego rozwiązania, takiego złotego środka i mi się wydaje, że takim rozwiązaniem jest Beta FPV Lite Radio 3, szczególnie wersja na ELRS i to wynika z tego, że taki kontroler po pierwsze będzie Ci współgrał z wieloma innymi dronami, innymi niż DJI w przyszłości i to jest w miarę przyzwoity kontroler o bardzo dużym stosunku ceny do jakości do ceny w tą stronę, tak? Duży stosunek jakości do ceny. A nawet jeśli Ci się nie spodoba, w co nie wierzę, szczerze powiedziawszy, chyba że może Ci się nie spodobać coś takiego jak latanie w manualu, natomiast jeśli Ci się nie spodoba, to jest to chodliwy sprzęt i bardzo potrzebny na rynku, więc powinno się być łatwo tego pozbyć. Kolejnym elementem układanki jest symulator. To jest taki program, który zainstalujecie na swoim komputerze. DJI dostarcza coś takiego jak DJI Virtual Flight, ale
To jest strata czasu, zarówno ściągania tego na tablet, na telefon, chyba komputera to już nawet nie wspomnę. To jest w ogóle koniec. Nie ma więcej.
no właśnie, Virtual Flight nie jest najlepszym wyborem i to przynajmniej z kilku powodów. Ja sobie już zapisałem. Po pierwsze, ma pełno błędów. To się po prostu wysypuje na każdym kroku. Po drugie, działa na ograniczonej liczbie urządzeń. Nawet jak działa to słabo, patrz punkt pierwszy. Po trzecie, ma słabą fizykę. No nie oddaje rzeczywistości tego, jak się dron zachowuje tak, jak powinien. Sorry, jest to mniej więcej symulacja, ale to naprawdę jeszcze dużo jest do zrobienia. Po czwarte, trzeba mieć w nim podłączone gogle. Według mnie to jest wada, dlatego, bo musicie te gogle ładować, musicie mieć je na oczach, kable, naprawdę musicie spędzić troszkę godzin przed tym symulatorem i wygodniej jest to zrobić po prostu przed ekranem komputera. No i jest ten wyjątek, o którym wspomniałem wcześniej przy kontrolerach. Virtual Flight działa tylko z kontrolerem DJI. Natomiast ma jeden plus. Można na nim przećwiczyć wszystkie przyciski charakterystyczne dla Avaty, przechodzenie w tryb manualny w trakcie lotu i takie rzeczy. Dlatego z Martą na sam koniec żeśmy po prostu uruchomili to na tablecie, się udało w końcu uruchomić DJI Virtual Flight. I Marta sobie przećwiczyła po prostu wszystkie ruchy i od razu założyła gogle i zobaczyła, jak to jest w goglach.
Więc na czym żeśmy latali? Lataliśmy na symulatorze Liftoff. To, co widzisz w tle, to właśnie pierwsze dni latania Marty w Liftoffie. Dlaczego w ogóle Liftoff? Bo jest dojrzałym symulatorem, ma świetną fizykę, ma niskie wymagania sprzętowe, dzięki temu Marta mogła ćwiczyć sobie też czasami na swoim komputerze i działa z większością kontrolerów, także z Remote Controller 2. Liftoff kosztuje około 70 zł i można go ściągnąć ze Steama. Jak ktoś nie wie, co to Steam, to jest taka platforma z grami, a link znajdziecie sobie w opisie. No dobra, skoro macie już symulator, macie już kontroler, no to trzeba się zastanowić, jak byłoby tu warto podejść w ogóle do nauki. Jak często, ile razy dziennie, jak długo latać, poszczególne sesje sobie latania robić.
Średnio latałam dziennie 15 minut. Były dni, kiedy w ogóle nie latałam, bo miałam już tego dość albo no po prostu mi nie wychodziło. Ale z kolei były też dni, że kiedy się zajawiłam, no to latałam po pół godziny, po 35 minut.
Ja dodam, że tych opuszczonych sesji wcale nie było tak dużo i mówię Wam, naprawdę liczy się przede wszystkim regularność. Potwierdziła to Marta, ja to potwierdzam i wiele osób, z którymi też rozmawiałem, potwierdza, że przede wszystkim 15 minut dziennie zamiast, nie wiem, 4 godzin tylko w weekend. Dużo lepszy efekt przyniesie Wam pierwsze podejście. Z drugiej strony nie możecie też znienawidzić tego latania. Jeśli macie po prostu zły dzień, dużo zajęć, coś Wam wypadło i musicie opuścić tą lekcję, no to ją opuśćcie i nie plujcie sobie w brodę, bo nie o to chodzi, żeby się tutaj zniechęcić i teraz porzucić wszystko. Po prostu do kolejnego dnia wracamy jakby nigdy nic i robimy to swoje 15 do 30 minut lotu. Jeśli chcesz latać więcej, to najlepiej byłoby to podzielić na kilka sesji. Nie wiem, 30 minut rano, 30 minut wieczorem, tak? To daje razem godzinę dziennie, to już jest, uważam, bardzo dużo i zdecydowanie takie podzielenie przyniesie znacznie lepsze efekty. No dobra, ale jak w takim wypadku się uczyć? Czego się w ogóle uczyć? Całą naukę Marcie podzieliłem na bardzo małe zadania, gdzie jedno wynikało z drugiego i proponuję Wam podejść do tego tak samo. Na przykład sam początek. Najpierw Marta nauczyła się operować gazem, po prostu nie dotykając innych drążków, unosić się góra-dół. Potem wprowadziliśmy ruch roll, czyli lewo, prawo. I tak dźwignia po dźwigni, ruch po ruchu, żeby to wszystko połączyć. Czyli podchodzimy do sprawy metodą małych kroków. Później przychodzą trzy bardzo trudne etapy. Zakręty, zakręty i zakręty.
Dlaczego to jest takie trudne? Bo wymaga zgrania dwóch drążków naraz, w zasadzie we wszystkich płaszczyznach. Bo lewy drążek na boki powoduje obrót drona dookoła własnej osi, ale nie zmienia jego kierunku. Drugi drążek na boki, czyli roll, powoduje przechylenie się drona na boki, ale nie powoduje jego obrócenia. Faktyczny zakręt wymaga zgrania tych dwóch ruchów, plus w zależności od rodzaju zakrętu dodania lub odjęcia gazu i podniesienia lub opuszczenia dziobu drona. Czy dron ma w ogóle dziób? I trochę żartowałem z tymi trzema etapami, że zakręty, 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 ale serio, metoda małych kroków. Nie starajcie się od razu robić ósemek albo zawrotek, bo po prostu możecie się zrazić. I tu chciałem zrobić małą wstawkę o rejtach. Mam wrażenie, że to jest jedno z najczęściej pojawiających się pytań na wszelkich grupach facebookowych od początkujących. Natomiast co to w ogóle są rejty?
Nie mam pojęcia. Bo jak ma się męża, który lata dronem, to się mówi: kochanie, tu coś mi nie działa. I się czeka. Ja nie muszę tego wszystkiego znać. Ja mam tego męża.
Jeśli nie macie męża, który lata dronem, <laughs> to rejty w dużym uproszczeniu to jest po prostu czułość drążków. Natomiast rejty mają kilka parametrów i tak naprawdę ta czułość drążków wyraża się w postaci wykresów. Nie będziemy tutaj na pewno wchodzić w szczegóły. I szczerze, to jakie ustawicie rejty ma naprawdę małe znaczenie. No może poza jakimiś skrajnymi przypadkami. Generalnie jak jesteście początkujący, to ustawcie sobie trochę wolniejsze rejty. Ja ustawiłem Marcie 2/3 tego, co proponował Liftoff na początku, a później zmieniłem na próbę na te standardowe.
Ja poproszę te rejty na stałe. I najfajniejsze jest też to, że kiedy zmienia się z wolnych na szybkie rejty, to można zobaczyć swoją różnicę w lataniu. I ja się podjarałam strasznie.
Kończąc przerywnik o rejtach i wracając do naszych zakrętów. Generalnie to jest dłuższa chwila, w której bardzo dużo osób rezygnuje. Więc ja, żeby to ubarwić, wprowadziłem Marcie ćwiczenia z freestylu, takie jak na przykład rolki.
Jak mi nie wychodziły jakieś zawrotki, mieszczenie się gdzieś, no to na przykład wychodziła mi beczka i wiedziałam, że skoro to przynajmniej część mi wychodzi z zadań, które robię, to jest szansa, że to duże zadanie też mi wyjdzie.
Bo trzeba mieć fun po prostu z tego, co się robi. I w następnym etapie zaczęliśmy latać między budynkami, czy na przykład w lesie.
Ja nie zapomnę tego lasu. Ja do tej pory będę po prostu włączać planszę z lotem w lesie i sprawdzać, jak daleko zaszłam. A wynika to z tego, że najpierw masz dużo luzu, robisz co chcesz, latasz tak naprawdę jak chcesz, a potem nagle zamykasz się w miejscu, które jest małe, ciasne, ma gałęzie i musisz uważać na wszystko.
Czasami Marta mówiła, że coś jest za trudne lub za proste, więc modyfikowałem dane zadanie, więc tworzyliśmy w zasadzie to szkolenie razem. No właśnie, bo to wszystko zostało uwiecznione i jest dostępne w postaci szkolenia, które się nazywa Lataj w manualu, więc jeśli nie masz czasu lub chcesz być poprowadzony przez ten, jakby nie było trudny proces, to myślę, że takie szkolenie to jest właśnie propozycja dla Ciebie. Ruszyła już przedsprzedaż w niższej cenie, link znajdziesz w opisie, natomiast są już dostępne dwie pierwsze lekcje i cała reszta pojawi się w ciągu najbliższych tygodni, no bo jest już na etapie montażu. Wracając do tematu odcinka, musisz się nauczyć latać no lepiej, niż chcesz latać później w rzeczywistości. Znaczy zakładam, że pierwszy lot to będzie latanie w jakiejś otwartej przestrzeni, natomiast Marta już się uczyła, tak jak powiedziałem, elementów freestylu, uczyła się latać na bramkach, to oczywiście to wszystkie ćwiczenia są też dostępne w wspomnianym szkoleniu. Później przyjdzie stres, później podenerwowanie w rzeczywistości, będzie trzeba polatać prawdziwym dronem, nie daj Boże stanie się coś nieprzewidzianego, no i te dodatkowe umiejętności na pewno się wtedy przydadzą. Myślę, że wszyscy czekają na to, jak poszło faktycznie Marcie, więc zanim Wam powiem, ile Marcie w ogóle zajęła ta cała nauka, no to zobaczcie sobie pierwsze loty Marty. Marta latała Awatą i Markiem Piątką. To były pierwsze próby, więc Mark Piątka to już grubo, można powiedzieć. I na pierwszy ogień idzie Avata. I teraz tak jak zawsze startujesz, masz rejty te same ustawione. Śmiało, śmiało.
Nie wiem, Krzysztof, czy śmiało, bo jaka jestem zestresowana faktem, że... O Boże, lecę, lecę!
Ten lot był bardzo krótki, no a od strony Marty był dość asekuracyjny jako pierwszy lot, natomiast celem tego lotu z mojej perspektywy było to, żeby się nauczyć używać tak zwanego oh shit buttona, tak, czyli przycisku po prostu tej pauzy awatowej, gdzie Avata po prostu zawisa w powietrzu i staje się to całkowicie autonomiczna po naciśnięciu takiego przycisku, wychodzi z trybu manualnego. No i to się właśnie udało w pierwszym locie. Drugi lot natomiast był już znacznie płynniejszy i znacznie lepszy.
Później przyszedł czas na Marka 5 i wiele osób jest przerażonych pięciocalówkami. Ja uważam, że niepotrzebnie. Myślę, że spokojnie można sobie pięciocalówką latać przy pierwszym wyskoku na latanie dronami w życiu FPV, więc proszę o to, jak Marcie poszło.
No dobra, no to lewy przycisk u góry, raz.
Lewy.
No i startujesz.
O wow, o wow, o wow, o wow, o wow, ojej.
Po chwili Marta poczuła się trochę pewniej i zaczęła kombinować, co doprowadziło do małego stresu i przynajmniej u mnie wyskoku adrenaliny. Zresztą zobaczcie sami.
No powoli, nie w nas przede wszystkim. Staraj się tak, ale nie tak blisko nas proponuję mimo wszystko.
Ładnie było, co? Dobrze, przepraszam. Dobrze.
Zwłaszcza, że nie kontrolujesz tego do końca. Jakaś trawka ci tam się widzę.
Lata, nie? Ale kosiarz.
Trudno.
Ale tak serio, zachowujcie bezpieczną odległość od ludzi, no i siebie, tak? Wy też jesteście w końcu ludźmi, zwłaszcza przy tych pierwszych lotach, znaczy w ogóle zachowujcie, ale przy tych pierwszych lotach szczególnie. A z drugiej strony z kolei, jeśli już macie zachowaną bezpieczną odległość, no to jeśli nie rozwalicie, znaczy nie przywalicie w coś tym dronem, no to znaczy, że latacie albo za wysoko, albo za wolno. I Marta sobie wzięła tą zasadę do serca, bo po chwili już wyglądało to tak. No dobra, a ile w takim wypadku zajmuje nauka? No niektórzy powiedzą, że nie, 30 godzin, często się taka liczba pojawia. Ja szczerze powiedziawszy jestem zwolennikiem szybciej, lepiej, trzeba się przełamać, o ile to jest w bezpiecznych warunkach. Jak słyszę, że ktoś lata już 200 godzinę i jeszcze nie odważył się wziąć prawdziwego drona, no to ja szczerze powiedziawszy tego nie rozumiem. Więc ile zajęło to Marcie?
Nauka łącznie zajęła mi około 10 godzin. Myślę, że żeby wystartować i przelecieć prosto, czułam się już gotowa w połowie, ale <laughs> powiedzmy, że dobrze, że tego nie zrobiłam. I czy czułam po tych 10 godzinach? Tak, czułam się gotowa.
Ale to nie ja płacę za drony, tylko mąż, więc wiecie.
A co jak weźmiesz i już przelecisz, zrobisz ten pierwszy lot? No, prawdopodobnie nadal będziesz dużo latać na symulatorze i stopniowo to się będzie przenosić i coraz więcej będziesz latać dopiero w rzeczywistości. Na tym lub troszeczkę późniejszym etapie warto sobie zadać pytanie, w którą stronę chcesz się teraz rozwijać, a Marta chce iść w...
Freestyle? Nie wiem, jak mi pójdzie. Zobaczymy. <laughs> Trochę mnie samą przeraża ta myśl, ale myślę, że na pewno też chciałabym iść w takie oglądanie widoczków. Zdecydowanie było warto poświęcić ten czas na naukę latania dronem i zdanie egzaminu. I żałuję teraz tylko, że zrobiłam to tak późno, mając tyle dronów w domu.
Więc nie czekaj, tylko zacznij ćwiczyć dziś, a najlepiej zapisz się na szkolenie Lataj w manualu. Link znajdziesz w opisie. Dzięki i cześć.
Don't look down.